Dzisiaj naszym zadaniem jest przygotowanie w programie TruTopsBoost programu, w którym na detalach będziemy chcieli mieć wygrawerowany tekst, w którym będzie struktura składająca się z trzech pól: numer zlecenia na wycięcie detalu, numer detalu, no i co więcej będziemy chcieli, aby na każdym detalu narastająco był napisany kolejny numer na arkuszu. W oprogramowaniu TruTopsBoost w kategorii detal na poziomie definicji detalu zaczynamy od tego, że definiujemy sobie strukturę etykiety, która będzie drukowana, i w tej strukturze skorzystamy ze standardowych pól oferowanych przez TruTopsBoosta, czyli numer zlecenia, potem damy znak ukośnika, numer detalu, znak ukośnika, no i potem narastający numer zlecenia, który zdefiniowaliśmy sobie jako polecenie znak et i nazwa jako zlecenie. Ta nazwa może być dowolna, to jest coś, co będzie ustalane na poziomie aplikacji konwertera plików L S T współpracującej z oprogramowaniem TruTopsBoost. Tego typu strukturę zdefiniowaliśmy sobie teraz na poziomie Boosta i dla naszego detalu zdefiniowaliśmy właśnie zlecenie produkcyjne, które to zlecenie nazywa się Z L E dwadzieścia trzy zero pięć dwadzieścia jeden. Tu są jeszcze jakieś dodatkowe atrybuty. No i życzymy sobie, aby wyprodukować tego detalu dwadzieścia pięć sztuk. Na poziomie, na podstawie zlecenia tworzymy potem zadanie układania, które zdefiniowałem sobie już troszeczkę wcześniej na określony typ maszyny. Co więcej, wygenerowałem już technologię. Na razie wycofamy sobie program, obejrzymy sobie w TechZone, jak wygląda nasz program i widzimy, mamy ułożone nasze detale. Jeżeli sobie najadę na strukturę która określa położenie w tym momencie naszej etykiety do wygrawerowania. Widzimy, że w tym momencie ta etykieta odwołuje się do symbolu order number, part number, no i zdefiniowanego przez nas na współ-, do współpracy z konwerterem plików N C symbolu E T zlecenie. Generujemy program. Następnie na poziomie Home Zone ten program zwolnimy. Efekt tego jest w tej chwili taki, że w katalogu transferowym w tej chwili ten program został utworzony pod nazwą N F tysiąc jeden L S T. Uruchamiam aplikację konwertującą i do tej aplikacji konwertującej przeciągam mój właśnie przed chwileczką stworzony program N F tysiąc jeden. I aplikacja konwertująca, jeżeli wejdę sobie w podgląd przygotowanego programu, pokaże mi, co tak naprawdę zostanie wygrawerowane w miejscu, w którym pojawi się tekst. No więc pojawi się tekst dokładnie z tym, co żeśmy zaplanowali, zle, dolne podkreślenie dwadzieścia trzy zero pięć dwadzieścia jeden, znak ukośnika, potem numer detalu, ten numer detalu nazywa się po prostu U profil, potem znak ukośnika i cyfra jeden. Jeżeli pojedziemy sobie na kolejny detal, widzimy, że po ostatnim ukośniku mamy cyfrę dwa. Jeżeli prześledzimy sobie po kolei grawerowane detale, to w takiej kolejności, w jakiej one będą cięte na arkuszu blachy, mamy pokazane narastające numery zgodnie ze zbudowaną przez nas strukturą. To już jest wykony-, właśnie wykonywane przez aplikację konwertera plików N C, który w tym momencie w tych grawerowanych numerach powoduje, że pojawiają się one w sposób narastający. To, co trzeba jeszcze wiedzieć, to trzeba wiedzieć jedną rzecz, że konwerter Tworzy podczas swojej pracy również notatkę w odpowiednim pliku konfiguracyjnym, że dla kombinacji zlecenia dwadzieścia trzy zero pięć dwadzieścia jeden oraz U profilu zakończył numerację na numerku dwadzieścia pięć. Czym to skutkuje? Skutkuje to tym, że jeżeli będę w tej chwili konwertował program raz jeszcze, czyli uruchomimy sobie ponownie nasz konwerter i teraz zażyczymy sobie ponownie przekonwertowania naszego programu, to możemy się spodziewać, że w tej chwili konwerter podejmie swoją numerację od dwudziestu sześciu i skończy na pięćdziesięciu, co również możemy zweryfikować w taki sposób, że w pliku konfiguracyjnym będziemy już mieli teraz informację, że aktualna numeracja będzie się zaczynała od dodania do wartości pięćdziesiąt kolejnej cyfry. W związku z czym, wykorzystując funkcjonalność T C Label, to jest właśnie ten mechanizm, który pozwala na detalach umiejscawiać etykiety oraz również konwerter plików L S T, tworzą w zasadzie coś, na czym można bazować przy generowaniu w sposób automatyczny praktycznie dowolnej informacji na detalach. Na ten temat są również inne filmy na tym portalu. W przypadku pytań prosimy tradycyjnie o kontakt na adres trumpf kropka com, na adres tops małpa p l kropka trumpf kropka com. Dziękuję.